Witam Was serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj Wam przedstawię bardzo prosty przepis na pewien krem domowej roboty na pajączki na twarzy i na nogach. Ostatnio mówiliśmy z Wami, że można smarować ekstraktem alkoholowym z kasztanów i smarować można nogi i można też na twarz, na pajączki i ten ekstrakt można stosować do wewnątrz. Jeżeli nie widzieliście, to link jest w opisie pod tym filmem. Natomiast to, co tam wspominałam w tym filmie, że czasami alkohol zewnętrznie nie chcemy stosować na naszą skórę, żeby ją nie wysuszyć lub już mamy ją zbyt suchą i nie chcemy, żeby nam alkohol skórę podrażniał. I dla takich osób jak najbardziej sprawdzi się ten właśnie dzisiejszy przepis. Natomiast co trzeba pamiętać, że jeżeli chodzi o rozszerzone naczynka, jeżeli chodzi o żylaki na nogach, to wszystkie kremy i maści to są zabiegi takie uzupełniające, bo ogólnie dbanie o zdrowie i o urodę to jest cały kompleks różnych zabiegów, żebyście nie myśleli Państwo, chociaż myślę, że i tak wiecie, że jednym kremikiem wszystkich problemów nie pozbędziemy się. Oczywiście przyniesie ogromną ulgę, bo usunie bóle, usunie obrzęki, ale nie zlikwiduje całego problemu, jeżeli nie zastosujemy się do jeszcze innych metod, a o tym już rozmawialiśmy w kilku filmach, wszystkie Wam w opisie tu dam, jeżeli nie widzieliście, i będziemy na pewno na kanale jeszcze nie raz ten temat poruszyć. A dzisiejszy przepis, z czego będzie się składał? 7-8 kasztanów będzie nam potrzebne, 250 gramów gęsiego smalcu, 200 gramów płatków nagietka lekarskiego i ewentualnie jakiś olejek aromaterapeutyczny, ale to opcjonalnie, można go nie stosować i teraz po kolei Wam to wszystko przybliżę i wytłumaczę. Jeżeli chodzi o owoc kasztanowca, o nasze kasztany, to wiemy, że używane są bardzo często do różnych kremów i do różnych maści właśnie na żylaki. Dlaczego? Dlatego, że zawierają bardzo dużo składników aktywnych, które poprawiają funkcję w naczyniach, w ogóle naczyń krwionośnych i przepływ krwi w naczyniach krwionośnych. Bardzo fajnie łagodzą różnego rodzaju podrażnienia, dodatkowo polepszają napięcie, poprawiają napięcie skóry, działają przeciwzapalnie, przeciwstarzeniowo, przeciwobrzękowo. I dlatego bardzo fajnie, jeżeli właśnie ten owoc do naszej maści wykorzystamy. Co trzeba zrobić, jak go trzeba przygotować? Najlepiej kasztany obrać, usunąć tą brązową skórkę nożem. Następnie trzeba to rozdrobnić, ale przed rozdrobnieniem w mikserze lepiej pokroić na drobniejsze kawałki. Wyjdzie u Was coś takiego, taki drobny, można powiedzieć prawie proszek. Kolejnym naszym składnikiem będzie smalec gęsi. I o smalcu myślę, że Państwo słyszeliście.
Kiedyś, bardzo dawno temu, nasze babcie to tak naprawdę na wsi gęsim smalcem leczyły praktycznie wszystko. I stosowały go do wewnątrz, i stosowały go zewnętrznie. Jeżeli chodzi o stosowanie zewnętrzne, najbardziej jest znany jako środek, który pomaga rozgrzać organizm, poprawić krążenie, poprawić ukrwienie w ogóle całej skóry. Bardzo fajnie usuwa obrzęki i bóle stawów, także na stawy też nasza maść będzie bardzo fajna. I wiem, że babcia zawsze smarowała na klatkę piersiową, na plecy, na stopy, jeżeli ktoś był przeziębiony. W naszej sytuacji, kiedy mówimy właśnie o żylakach, bardzo się sprawdza ze względu na to, że ma rozgrzewające, przeciwzapalne działanie i przeciwobrzękowe działanie i tak jak mówiłam też przeciwbólowe, a dodatkowo zawiera żelazo, magnez i fosfor, co jest też bardzo, bardzo dla nas ważne. Jak to trzeba zacząć przygotowywać? Zaczynamy od tego, że rozpuszczamy smalec w garnku i później dodajemy tam rozdrobniony kasztany. Gotujemy to pół godzinki na wolnym ogniu, raz na jakiś czas trzeba to mieszać. Pod sam koniec gotowania dodajemy suszone płatki nagietka. Wystarczy, jeżeli zagotują się i pogotują się jedno, maksymalnie 2 minutki. Po czym zdejmujemy nagietek z ognia i odstawiamy. Dlaczego właśnie nagietek? Ma działanie też przeciwzapalne i jest znany właśnie z tego, że bardzo fajnie działa na naczynia krwionośne, w ogóle na krążenie. Działa też rozkurczowo i kiedy stosujemy go do wewnątrz, i kiedy stosujemy go w postaci maści zewnętrznie, bardzo fajnie regeneruje i powierzchownie skórę, przyspiesza gojenie się, regeneruje też naczynia krwionośne i dlatego przyspiesza wchłanianie się siniaków. Z tego właśnie słynie każda maść, która zawiera nagietek, że na siniaki można maść posmarować, można z nagietka też jakieś wywary lub takie kompresy przykładać na jakieś problematyczne, bolące miejsce. I bardzo fajnie usprawnia krążenie w naczyniach krwionośnych. I teraz zobaczcie, smalec gęsi z kasztanami, który u nas pół godzinki się pogotował i nagietek, który już w ostatniej chwili dorzuciliśmy, znowu to trzeba zagotować. Praktycznie jedna minutka, żeby się pogotowało i wystarczy. Po czym już trzeba to przecedzić przez jakąś gazę i rozlać po szklanych pojemniczkach. Najlepiej, jeżeli pojemnik ma takie gardełko to bardzo szerokie, żeby łatwiej było nam później używać takie maści do smarowania. Stosować trzeba na pajączki wszędzie, na nogach, gdzieś tam w innych miejscach czasami pojawiają się na ciele, na twarzy, na żylaki, na bolące stawy, na kolana, na biodra, na kręgosłup, jak najbardziej będzie wskazane.
I tak praktycznie to jest cały przepis. Jedyne, co jeszcze można zrobić, to można dodać olejki aromaterapeutyczne absolutnie dowolne, które będziecie mieli w domu. I na taką ilość, jak w przepisie jest podana, ilość wszystkich składników, to wystarczy 10 kropelek olejku. Szczególnie sprawdzi się olejek cytrynowy i pomarańczowy, bo one też mają mega fajne działanie na naczynia krwionośne. Zapobiegają krzepliwości krwi, takiej zwiększonej w naszych żyłkach, żeby skrzepy się nie tworzyły. Zapobiegają różnego rodzaju zastojom, bardzo fajnie też działają na ściankę naczyń krwionośnych. Dlaczego mówię, że to jest opcjonalnie, nieobowiązkowo? Bo jeżeli macie dostęp do olejków, to jest po prostu świetnie. Natomiast olejki ogólnie są dość drogie, jeżeli mówimy o olejkach aromaterapeutycznych, nie tych, które są tylko i wyłącznie zapachowe. Ale jeżeli ktoś stosować będzie taki krem właśnie na twarz, na pajączki, to smalec gęsi ma taki troszeczkę specyficzny zapach i komuś może to nie odpowiadać. Dlatego te olejki aromaterapeutyczne bardzo fajnie tu się sprawdzą jako dodatek taki zapachowy, aromatyczny. Natomiast my z Wami jeszcze porozmawiamy w innym nagraniu o tym, jak zrobić też krem na naczynkową skórę, które będziemy stosować nie na wszystkie pajączki, chociaż też można, ale właśnie na cerę naczynkową, na pajączki na twarzy i będzie to krem, który nie będzie zawierał smalcu gęsiego, też dla osób, które są wegetarianami. To nie stosuje się oczywiście do wewnątrz w naszym przypadku, ale wegetarianie to są osoby, które też nie będą stosować kremy na bazie jakichś produktów odzwierzęcych. Dlatego porozmawiamy w następnym nagraniu, jak zrobić na bazie oleju kokosowego i masła shea, też bardzo fajny krem do twarzy. A dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Jeżeli filmik się podobał, to stawiajcie kciuk do góry, komentujcie, udostępniajcie i do zobaczenia w następnych nagraniach.